Zaledwie godzina na przygotowanie, jedenaste miejsce w kwalifikacjach oraz siódme miejsce w wyścigu. Co pojawienie się Olivera Bearmana mówi nam o stanie Formuły jeden? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, dziesiątego marca, Daniel Biały, Echa Padoku. Ten weekend wyścigowy przebiegał tak jak zwykle, do momentu, kiedy dowiedzieliśmy się, że Carlos Sainz nie będzie mógł dalej rywalizować, nie weźmie udziału w pełnym weekendzie wyścigowym, a jego miejsce zajmie zaledwie osiemnastoletni Oliver Bearman. Chłopak, który jeszcze w piątek rano myślał o tym, że przed nim duże wyzwanie w Formule dwa. Około godziny czternastej lokalnego czasu otrzymał telefon: będziesz ścigał się, będziesz ścigał się z Ferrari. Zaledwie godzina na przygotowanie się, na poznanie tego samochodu, z którym wcześniej nie miał kontaktu, na poznanie nie tylko jego charakterystyki, ale wszystkich procedur, które dotyczą wykorzystania tego samochodu w warunkach wyścigowych, w warunkach kwalifikacyjnych, użycie trybów hybrydowych, trybów silnika, przygotowanie się do wykorzystania, pełnego wykorzystania różnych mieszanych opon, sześćdziesiąt minut. Kierowcy po zimowych testach mówili, że te trzy dni to dla nich za mało, żeby poznać te nowe samochody. Ten chłopak miał zaledwie godzinę i potem wydarzyły się kwalifikacje, kwalifikacje, w których ten chłopak nie bał się niczego, otarł się o tą trzecią sesję kwalifikacyjną, no a później wyścig właściwy. Wielokrotnie w ostatnich latach, kiedy zdarzały się sytuacje, w których doświadczeni kierowcy zastępowali tych, którzy nie mogli wziąć udziału w rywalizacji i nie osiągali zbyt dobrych wyników, obecni byli kierowcy, komentatorzy, dziennikarze mówili, jak trudne zadanie przed nimi stanęło, z którym częściowo sobie poradzili. Ta poprzeczka była podnoszona bardzo wysoko, żeby jakoś usprawiedliwić tych kierowców, którzy być może nie poradzili sobie do, do końca z tymi nowymi samochodami. Oliver Bearman poradził sobie z tym zadaniem perfekcyjnie. On jest jak powiew świeżości. On był jak powiew świeżości w trakcie tego weekendu wyścigowego. Ten chłopak naprawdę miał niewiele czasu, minimum czasu i zobaczcie, pierwsze okrążenia w trzecim treningu. Mówił o tym Charles Leclerc. O, patrzyłem na te kółka, które on kręcił, pierwsze trzy okrążenia, patrzyłem na to z garażu i nie mogłem uwierzyć. On już był w tym tempie, w którym byli pozostali. Kwalifikacje, fenomenalny wynik moim zdaniem, ale kluczem do zrozumienia talentu Olivera Bearmana jest to, co pokazał w wyścigu. Rzućmy okiem na to, jak wyglądały jego okrążenia wyścigowe. Czasami wrażenie może być mylące, dlatego chcąc mieć pewność, jak spisywał się Oli Bearman w trakcie tego wyścigu, przygotowałem zestawienie tempa wyścigowego. Porównamy jego tempo wyścigowe w drugiej części na twardej oponie z najlepszymi kierowcami w tym sporcie.
To jest Ollie Bearman, ta czerwona, przerywana linia. Oczywiście strata czasowa do lidera Maxa Verstappena jest ogromna. Strata czasowa do Charlesa Leclerca również jest znaczna. No przede wszystkim ta przewaga Verstappena nad resztą jest no, czymś, czego nie chcielibyśmy widzieć. Życzylibyśmy sobie bliższej rywalizacji, ale jest jak jest. Red Bull wykonał fantastyczną pracę przez zimę. No i również Sergio Perez mocno na tym korzysta, może przegrać w kwalifikacjach wyścigu, pojedzie przyzwoity wyścig i pewnie, tak jak powiedziałem, będzie za Maxem Verstappenem. No a teraz zobaczcie szczególnie tą drugą część dystansu, końcówkę tego wyścigu i sposób, w jaki ta linia jest tutaj wyrysowana. Gdybyśmy tą linię nałożyli na linię Charlesa Leclerca, Ollie Bearman jechał jego tempem wyścigowym, trzymał jego tempo wyścigowe, nie odstawał tym tempem. Zobaczcie, w końcówce nawet gdzieś to się wszystko podnosi do góry. Tutaj Leclerc i Verstappen też podjęli próbę walki o to najszybsze okrążenie. Naprawdę tego typu obrazki, jeżeli ludzie ze świata Formuły jeden mówił o tym Ayao Komatsu, nie widziałem analizy tego wyścigu w wykonaniu Oliego, ja wiem, na co go stać, muszę się temu wszystkiemu przyjrzeć. Jeżeli oni widzą coś takiego u chłopaka, który ma osiemnaście lat, który miał sześćdziesiąt minut na przygotowanie się do tej rywalizacji, który nie zna jeszcze wszystkich procedur, nie zna realiów ścigania w Formule jeden, nie wie, jak te samochody reagują na ładunek paliwa, na spadek temperatury opon, na wiatr, który się zmienia, na charakterystykę danego zakrętu, na wjechanie na tarkę, jedzie coś takiego, okrążenie po okrążeniu, bez pojedynczego błędu. To jest najlepsza reklama do tego, żeby dać mu kontrakt, żeby ściągnąć go do siebie. Jeżeli takie możliwości prezentują kierowcy Formuły dwa, a na to wygląda, że to są realia Formuły dwa, mamy tam tak zdolnych chłopaków, to ta Formuła dwa, kierowcy Formuły dwa mogą wkrótce spokojnie zawojować rywalizację w Formule jeden, o ile ta droga zostanie dla nich w jakiś sposób utorowana. O ile te drzwi do Formuły jeden zostają, zostaną szerzej otwarte, tutaj duże zadanie przed Formułą jeden. No jeżeli zobaczymy kolejnych kierowców Formuły dwa w Formule jeden w niedługim czasie, to nie bądźcie zdziwieni. Zdaje się, że jest tam ogromna wartość, wartość wyścigowa, wartość, której w Formule jeden zdaje się być coraz mniej. Zachwycam się tym chłopakiem, bo jest czym pisałem przed tym wyścigiem, że on potrzebuje, żeby otworzyć sobie szeroko drzwi do Formuły jeden, zwykłego, najzwyklejszego wyścigu, pojechanego pewnie, ale zachowawczo, bez podejmowania żadnego zbędnego ryzyka. Tymczasem on tuż po starcie dobrał się do Yukiego Tsunody, zaczął bardzo agresywnie go atakować. Potem zwracam uwagę na to, jak poradził sobie z Yukim Tsunodą, jak ciekawym manewrem wjechał mu pod łokieć, najpierw na zewnętrzną, jakby zasugerował, z tej strony możesz się mnie spodziewać, a potem tym sprytnym manewrem pojawił się po wewnętrznej. Takich manewrów w ostatnich latach w Formule jeden widzieliśmy coraz mniej. Potem kolejne pojedynki, które udało mu się wygrywać. Inteligencja za kółkiem, kiedy zdał sobie sprawę, jak należy pracować tym układem hybrydowym, jak należy posługiwać się również strefami D R S. Z czasem tego wyścigu, z czasem, kiedy mijały kolejne okrążenia, on uczył się bardzo dużo. Nie tylko jego wyścig, ale to też, co powiedział po tym wyścigu, w pewien sposób rozbija tą ogromną bańkę nadmuchaną przez ludzi ze świata Formuły jeden. On w ten weekend, jeden weekend wyścigowy, tą bańkę po prostu rozbił, bo zobaczcie, co on mówi przed kamerą telewizji Sky po tym wyścigu. On mówi, że nie jest do tego przyzwyczajony, żeby używać tych wszystkich narzędzi układu hybrydowego. On mówi, że w tym pojedynku z kierowcą Haasa poradziłby sobie z nim zdecydowanie wcześniej, gdyby nie musiał czekać pełnego cyklu naładowania baterii, złapania się na te strefy D R S. W Formule dwa robi się to inaczej. Stąd ten błyskotliwy manewr, o którym Wam powiedziałem, wykonany na Yukim Tsunodzie. I w pewien sposób Ollie Bearman pokazuje nam, gdzie może tkwić problem Formuły jeden. Problemem Formuły jeden może być jednostka hybrydowa. O tym wcześniej nie myślałem, ale taki wniosek nasunął mi się po tym, co on wczoraj pokazał i po tym, co wczoraj powiedział. Bardzo skromnie, z takim nieśmiałym uśmiechem, niepewny siebie, ale powiedział bardzo mądre słowa. Formuła jeden zamiast być taką racing game, stała się taką waiting game, grą na wyczekanie rywala, na to aż popełni błąd, bo inaczej trudno się jest do niego dobrać. I to jest wskazówka, to jest, myślę, sugestia, za którą Formuła jeden powinna podążyć. Przed nami kolejna rewolucja, kolejna zmiana jednostek napędowych. Czyżby te hybrydy i ta ekologia była tym, co zepsuło nam Formułę jeden? Mówiło się o tym od dłuższego czasu. Brakuje tego dźwięku, brakuje klimatu. Teraz zaczyna nam powoli brakować ścigania. Mamy też dużą dominację Red Bulla, która podbija trochę te negatywne nastroje, ale coś w tym wszystkim musi być. No i kolejna rzecz, ta wielkość obecnych w Formule jeden kierowców, którzy mają dziesięć plus lat doświadczenia. Oli po godzinie był w stanie jechać ich tempem wyścigowym. Zwróćcie uwagę na to, jak on jest wysoki. Te wszystkie przeciążenia działają na niego jeszcze bardziej. Fizycznie również sobie z tym poradził. Jeżeli chodzi o naukę tych układów hybrydowych, tych procedur startowych, również nie było to dla niego problemem. W symulatorze spędził naprawdę niewiele czasu i to nie przed tym weekendem wyścigowym. Do tego tor, na którym się ścigano. Trudny, techniczny, do tego warunki atmosferyczne niesprzyjające. Wszyscy to odczuwali. On w wywiadach nie wyglądał na jakoś specjalnie zmęczonego, nie słaniał się, sam o własnych siłach wysiadł z tego samochodu. Pora poważnie przyjrzeć się dwóm kwestiom. Kwestii jednostek napędowych i to, czy hybrydy to jest właściwy kierunek, i dwa, jak otworzyć tym młodym kierowcom szerzej drzwi do Formuły jeden, bo zdaje się, że ci młodzi, co pokazał również przypadek Oscara Piastriego, są na tyle dojrzali, na tyle zdolni, że są w stanie rywalizować z najlepszymi.
Ollie Bearman pokazał się jako kierowca, który byłby w stanie w tym samym samochodzie pewnie ograć połowę obecnej stawki Formuły jeden. Może trochę koloryzuje, ale naprawdę tak to wyglądało w ten weekend. Zobaczymy, jaki będzie stan zdrowia Carlosa Sainza. Carlosowi życzymy jak najwięcej, ale chętnie zobaczyłbym tego młodego chłopaka jeszcze raz w samochodzie, bo eksperyment w świecie nauki, żeby uznać za udany, trzeba być w stanie powtórzyć. Chciałbym go jeszcze raz w tym sezonie zobaczyć w samochodzie Ferrari, w samochodzie Formuły jeden, aby pokazał jeszcze więcej, kiedy już zna realia ścigania, kiedy zna wszystkie procedury dotyczące tego samochodu i jest w stanie je wykonać, nie myśląc o nich, ale z zamkniętymi oczami, skupiając się tylko i wyłącznie na samym ściganiu. A co do ścigania, to pora na podsumowanie nie tego jednego weekendu wyścigowego, ale dwóch tak się zdarzyło. Grafik życia codziennego nie pozwolił mi nagrać materiału z poprzedniego weekendu, ale myślę, że wiele nie straciliśmy. Po pierwsze, dominacji Red Bulla ciąg dalszy. Ta przewaga Red Bulla jest na tyle duża, że również Sergio Perez, który jak zwykle do tego zdążyliśmy się przyzwyczaić, nie domaga w kwalifikacjach, może sobie spokojnie jechać swój wyścig i będzie za Maxem Verstappenem. No a dalej mamy to rozerwane Ferrari w tym sensie, że nie było Carlosa, ale Oli świetnie sobie poradził. Cenne punkty. Leclerc wysuwa Ferrari jako tą drugą siłę. Tą trzecią siłą zdaje się być Mercedes, ale Mercedes pogrążony w ogromnych problemach. Toto Wolff w rozmowie z telewizją niemiecką, telewizją Sky, potem do brytyjskiej Sky już tego nie powtórzył, powiedział, musimy mieć ogromny błąd w narzędziach do symulacji pracy aerodynamiki, że trzeci rok z rzędu nadal mamy to samo. Lewis Hamilton po kwalifikacjach powiedział, trzeci rok przeżywam to samo, ten samochód nie może przestać podskakiwać. I zwracam Waszą uwagę na obrazki z tego weekendu wyścigowego. To podskakiwanie było widoczne również w trakcie tego pierwszego weekendu, inauguracji tego sezonu, w tej szybkiej sekcji osiem, dziewięć, dziesięć, ta agresywna tarka, na którą kierowcy najeżdżali. Wróćcie do tego wyścigu, przyjrzyjcie się, jak zachowuje się tylna sekcja samochodu Mercedesa po najechaniu tylną osią na tę tarkę. Ten samochód zabiera te oscylacje, to bujanie się w kolejny zakręt w lewo. Jeżeli przyjrzycie się tym samym obrazkom, jeżeli chodzi o samochód Red Bulla czy Ferrari, dwa uskoki, dwa bujnięcia się tylnej, tylnej osi i ten samochód wraca do w miarę e, rozsądnej równowagi. W przypadku Mercedesa to jest katastrofa. Oni nadal nie rozumieją, dlaczego tak ten samochód się zachowuje. Problemem miała być koncepcja Zero Sidepods. Okazuje się, że problem jest gdzieś głęboko w D N A tego samochodu, kolejnej wersji samochodu zbudowanej wokół innej koncepcji, natomiast problem nadal pozostał. Być może te narzędzia rzeczywiście są pewną odpowiedzią na pytanie, dlaczego jest tak źle, ale w szeregach Mercedesa wkradła się też pewnego rodzaju byle jakość. Mówiłem Wam o tych problemach z dokładnością wykonania pewnych elementów, które są umieszczane w tunelu aerodynamicznym. Ta dokładność tam musi być dopięta na ostatni guzik, muszą być te setki mikrona, a nie milimetrowe pomyłki, jak to się zdarzało w trakcie tych dwóch ostatnich lat.
Mówiłem o tym, że w Mercedesie kończy się pewna era. Już jakiś czas temu ta era była związana, czy koniec tej ery był związany, czy wieszczony przeze mnie i przez brytyjskich dziennikarzy, głównie dlatego, że doszło do odejścia wielu doświadczonych ludzi z pionu technicznego Mercedesa. Podobna sytuacja niedługo może wydarzyć się w Red Bullu, ale te problemy będą związane nie z tym, co dzieje się na torze, bo tutaj sukcesy i ogromna dominacja, przynajmniej na razie, ale z tym, co dzieje się poza nim. Odniosę się do tego wątku. Do tej pory go nie poruszałem, głównie z uwagi na fakt, że ta afera Christiana Hornera miała w sobie wątek damsko-męski, wątek afery obyczajowej. Nie lubię tego typu tematów, bo tu dużo jest plotek, mało jest konkretów, nie ma tego wszystkiego jak potwierdzić, ale mimo że wiele osób od początku pisało, że to jest prywatna sprawa Christiana Hornera, gdzieś czułem, że nie do końca jest to sprawa prywatna, no i pojawianie się tych zrzutów rozmów, mam wrażenie, że dostaliśmy tylko wycinek, sprytnie przygotowany wycinek tych rozmów, które tam się odbywały. To nam pokazuje, że to wszystko wykracza poza profesjonalną relację szefa zespołu, jego asystentki. Pojawiają się tam też takie sugestie, że Christian Horner po tych problemach w tej wewnętrznej relacji zaczyna swoją pracownicę już na stopie zawodowej odsuwać od pewnych obowiązków, zmieniać pewne warunki pracy, co sugeruje, że nie do końca mieliśmy tylko do czynienia z taką prywatną relacją dwójki dorosłych osób. Druga kwestia to to, o czym piszą ostatnio media, czyli odsunięcie tej pracownicy od obowiązków, zawieszenie jej w obowiązkach. To są dwie sugestie, że to nie jest prywatna sprawa Christiana Hornera, to jest problem zespołu wyścigowego Red Bulla, który również kładzie się cieniem na cały koncern Red Bulla. Te ostatnie decyzje na pewno nie wpłynęły dobrze na opinię na temat koncernu Red Bulla. Zobaczcie, tutaj nie tylko naciskają rywale, nie, nie tylko naciskają ci, którzy mają coś do ugrania. Honda chce wyjaśnienia tej sprawy, Ford naciska na szybkie wyjaśnienie tej sprawy, Liberty Media, F I A, wszyscy tutaj cisną, żeby ta sprawa została ostatecznie wyjaśniona. Ale czy to jest ostateczne wyjaśnienie? Christian Horner mówi, trzeba to odciąć grubą kreską. On na pewno by chciał, żeby ta gruba kreska została postawiona i świeży start e, był zapewniony dla niego po tej aferze, ale nie tak prędko, bo jest jeszcze strona Verstappenów, która gdzieś tutaj bardzo mocno naciska, ale żeby zrozumieć tę sprawę, długo zastanawiałem się, jak tę sprawę przedstawić. Skąd te problemy w Red Bullu, takie głębokie. Zobaczcie, w ten weekend Oliver Mintzlaff musiał przylecieć na weekend wyścigowy i gdzieś przed kamerami. Czy to była gra, czy to był teatr, czy to była konieczność? Wydaje mi się, że to drugie. Próbował załagodzić ten konflikt między Marko a Hornerem. Dzisiaj spotyka się z tajską rodziną, która jest właścicielem tej większości pakietu udziałów w Red Bullu, żeby też gdzieś tę sprawę spróbować wyciszyć. To pokazuje, jak głębokie są problemy Red Bulla. Żeby to zrozumieć, musimy wrócić się do momentu, kiedy odszedł z tego świata Dietrich Mateschitz i do umowy, którą miał właśnie z tą tajską rodziną, umowy, która była skonstruowana w bardzo specyficzny sposób. Ta umowa, mimo mniejszościowego pakietu udziałów w Red Bullu, gwarantowała Dietrichowi Mateschitzowi To, że on mógł sam podejmować wszelkie decyzje dotyczące zespołu. On nie musiał się tej rodziny o to wszystko pytać, bo on znał tę tematykę. Po drugie, mógł nawet podjąć decyzję dotyczącą zespołu wbrew opinii czy wbrew woli tej tajskiej rodziny. Czy tak było w przeszłości, tego nie wiemy. Raczej on zajmował się tym wszystkim sam. Wynik był, pieniądze się zgadzały, więc oni raczej w to nie wchodzili. Ale to prawo było zapisane przy jego imieniu i nazwisku, co znaczy, że to prawo w momencie jego śmierci nie przeszło na ten austriacki oddział. Ten nowy szef nie ma już pełnej kontroli nad tym, co dzieje się w Red Bullu. Teraz klucze do pewnych ważnych decyzji trzymają w ręku Tajowie i to właśnie do nich, z tego co piszą media, po śmierci Dietricha Mateschitza zaczął przytulać się Christian Horner i to właśnie im zaczął sugerować, że konieczne jest odsunięcie Helmuta Marko, albo inaczej konieczne jest to, żeby on przejął pełną kontrolę nad tym zespołem i to był ten proces, w którym zaczął odsuwać Helmuta Marko. Były głośne plotki o tym, że Marko prawdopodobnie zostanie odesłany, przestanie pełnić rolę konsultanta, a nawet jeżeli zostanie, to jego zakres obowiązków, jego strefa wpływów będzie bardzo wąska, a ten ciężar przejdzie właśnie w stronę Christiana Hornera. Mówi się też o tym, że Horner, chcąc popchnąć ten scenariusz jeszcze dalej, zebrał ze sobą grupę brytyjskich inwestorów i chciał przejąć kontrolę nad zespołem Red Bulla. W jakiś sposób chciał się dogadać z Tajami, żeby to oni, on wspólnie z inwestorami teraz decydował, żeby oni nadal mieli święty spokój, żeby tylko odcinali kupony, a to on, znając ten zespół, znając realia Formuły jeden, był tą osobą, która będzie podejmowała wszystkie decyzje. To się miało nie spodobać nie tylko Helmutowi Marko, ale również Austriakom. No i stąd ten ogromny konflikt. A gdzie w tym wszystkim rola Josa Verstappena i Maxa Verstappena? No myślę, że tutaj musimy być bardzo ostrożni, bo pojawia się coraz więcej informacji na temat tego, że również Jos Verstappen miał dość bliską relację z asystentką Christiana Hornera. Niektórzy mówią o relacji przyjacielskiej, niektórzy mówią o czymś więcej. Jakby tutaj to nie wyglądało w rzeczywistości, mamy prawdopodobnie spięcie na takim typowo męskim poziomie, na poziomie męskiego ego i rywalizację o kobiece, co w świecie, w historii było przyczyną wojen. Także tutaj ten wątek mnie nie dziwi, ale mam też pomysł na nieco inny wątek w tym wszystkim. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty w perspektywie. Mamy dużo informacji na temat tego, że ten program, program silnikowy Red Bulla wcale nie idzie zgodnie z planem. Są tam duże opóźnienia, chociażby spowodowane opóźnieniami w dostarczeniu maszyn potrzebnych do produkcji jednostek napędowych, więc Red Bull gdzieś cierpi na tym wszystkim, nie tylko z uwagi na brak doświadczenia w tym obszarze, oni cały czas się uczą e, tych nowych jednostek napędowych. Ta nauka ma, iść, ma im iść całkiem nieźle, no ale taka trywialna rzecz jak dostawa maszyn do produkcji jednostek napędowych, do produkcji komponentów, to ma ich wstrzymywać. Są obawy, jak będzie wyglądał ten program produkcji jednostek napędowych, jakie będą te jednostki napędowe. I tutaj również Jos Verstappen może czuć zagrożenie dla dalszej kariery Maxa Verstappena i tą aferą, która gdzieś w międzyczasie wynikła, za którą może również w jakiś sposób stać rodzina Verstappenów. Chce Maxa stamtąd zabrać. Kluczem może być pozycja Helmuta Marko. Jeżeli Helmut odejdzie, Max ma mieć też możliwość odejścia z tego zespołu i on odpowiedział otwarcie: nie wyobrażam sobie ścigania bez Helmuta Marko. To działo się zaledwie w piątek. Po raz pierwszy Max Verstappen stanął przed kamerami, otwarcie powiedział, co myśli na ten temat. No i to chyba zadziałało, bo już wczoraj usłyszeliśmy, że Helmut zostaje, no i dzisiaj te rozmowy na szczycie, jeżeli chodzi o tych głównych udziałowców Red Bulla. Jeżeli Helmut odejdzie, Max pewnie też odejdzie. Gdzie Max może odejść? No jedyną sensowną pozycją jest pozycja w Mercedesie. Tam też Mercedes gra, mówi, będziemy czekali, na razie nam się nie śpieszy. Jak to wszystko się zakończy? Trudno będzie pozbierać ponownie Red Bulla, dlatego uważam, że to może być koniec pewnej ery, jeszcze ze dwa lata dominacji, a rok dwa tysiące dwudziesty szósty może nam to wszystko otworzyć na nowo. Problemy Mercedesa na torze, problemy Red Bulla poza torem. To są okoliczności, w których Ferrari znowu może błysnąć. Ferrari, które zdaje się stabilizować swoją pozycję. Pojawienie się Freda Vasseura, poukładanie pewnych rzeczy, być może nawet odsunięcie Carlosa Sainza, urwanie tej wewnętrznej rywalizacji, to wszystko spowoduje, że Ferrari trochę ugruntuje swoją pozycję, stanie się takim poukładanym zespołem, co w ostatnich latach nie było tak oczywiste i dzięki temu Ferrari będzie miało szansę na to, żeby być gdzieś blisko Red Bulla, być gdzieś blisko Mercedesa, ale oczywiście mówię tutaj o roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Dużo mówiło się po tym weekendzie wyścigowym również o dobrej dyspozycji zespołu Haasa. To wszystko wynikało z tych analiz zimowych testów. Tutaj musimy również spojrzeć na Ferrari, na to, jak oni poprawili swój samochód, szczególnie zachowanie w stosunku do opon, zużycie opon. Łagodnie w Ferrari, łagodnie w Haasie. O tym mówił Günther Steiner, jego już nie ma, Ayao Komatsu świetnie poukładał ten zespół technicznie, merytorycznie, bez niepotrzebnych emocji. Nawet kierowcy się dogadali w ten weekend wyścigowy. Tutaj Haas trochę zyskał na tym, że Kevin Magnussen nadal jest Kevinem Magnussenem, nie zmarnuje żadnej okazji, żeby narobić sobie kłopotów i zebrać karne punkty. Dzięki temu udało się tą pozycję świetnie osadzić na torze, zbudować tą przewagę. No i dzięki temu pierwsze punkty dla Haasa w ten weekend wyścigowy. Jeżeli chodzi o McLarena, no tutaj widzimy pewne kwestie dotyczące charakterystyki tego samochodu. Niezwykle szybcy w tych szybkich sekcjach, gdzie potrzebna jest szybka zmiana kierunku. To obnażyło problemy Mercedesa. Te momenty, kiedy Norris był przed Hamiltonem, Hamilton dojeżdżał i w tej szybkiej sekcji Lando Norris wręcz znikał przed nim. To było coś niewiarygodnego. To jeżeli widzieliście kadry na Toto Wolffa, to on otwierał szeroko oczy. Dlatego był tak zły, bo tą przewagę McLarena było po prostu widać na torze. Jeżeli chodzi o Aston Martina, mamy Kwestie związane z brakiem tempa tego samochodu, mimo że ten samochód dobrze obchodzi się z oponami, mimo że Alonso jest w stanie trzymać równe tempo, o czym Wam mówiłem po zimowych testach, to nadal brakuje tego błysku. Stroll, podobnie jak Magnussen, nadal sobą. Każda okazja, żeby skończyć wyścig szybciej, jest dla niego dobra. Nie wygląda to zbyt obiecująco, jeżeli chodzi o zespół Aston Martina. Przed nami kolejne weekendy wyścigowe. Jest jeszcze za wcześnie, żeby podsumować to wszystko, powiedzieć, tak to będzie wyglądało przez dalszą część sezonu, ale Formuła jeden jako sport, jako seria musi zastanowić się nad tym, jak będzie wyglądała przyszłość tego sportu. Dłużej tak się nie da, dłużej nie da się utrzymać. Z jednej strony tej ogromnej dominacji, z drugiej strony tej gry na wyczekiwanie. To tej zabawy hybrydą to nie mają być szachy, to mają być takie pojedynki, jakie Oli toczył chociażby z Yukim Tsunodą. Tego chcemy, tego oczekujemy od sportu, od rywalizacji na najwyższym światowym poziomie. Tyle na dzisiaj. Takie podsumowanie tego drugiego weekendu wyścigowego sezonu na gorąco, trochę na emocjach. Życzę sobie więcej takich świeżych powiewów. Formuła jeden tego po prostu potrzebuje. My jako kibice tego potrzebujemy. No i jako twórca, który siada przed kamerą, też potrzebuje takiego impulsu, żeby była ta energia, żeby była chęć dzielenia się tym, co dzieje się w Formule jeden, a nie takie kronikarskie cytowanie tego. Verstappen pierwszy, Perez drugi, Leclerc trzeci. To już znamy, to już nam się ograło, potrzebujemy świeżości. Ja myślę, że w kolejnych weekendach wyścigowych te powiewy świeżości się pojawią. Mam taką nadzieję, tego Wam życzę. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.